Chrum, chrum, skur...
Błogosławieni miłosierni, albowiem oni miłosierdzia dostąpią.
Hej, pierwszy odcinek Bajeczek z Profciem bardzo wam się spodobał. I nie wiem, czy to dlatego, że nowa seria i coś nowego na kanale, czy dlatego, że była to świnka Peppa, którą wszyscy kochają. Ale postanowiłem rozwiązać tę zagadkę, raz na zawsze dowiedzieć się, jak jest naprawdę, dlatego dzisiaj znów świnka Peppa.
To mama świnka. A to tata świnka.
Nie jest to pierwszy odcinek z nowej serii, ale jest to drugi odcinek ze świnki Peppy. Zobaczymy, kogo kochacie bardziej. Świnkę Peppę czy mój kanał? Jak to przy śwince Peppie może być dzisiaj grubo. Zwłaszcza, że ten różowy ulaniec ma dzisiaj... Zresztą sami zobaczcie, co ma, chodźcie oglądać.
Moje przyjęcie urodzinowe.
Są urodziny Peppy.
Zajebiście, dzięki za info. Właśnie przed tym was ostrzegałem.
Jest wczesny ranek.
Są moje urodziny.
Nikt tak nie robi. Nikt! Jak ktoś ma urodziny, to śpi do 15 i mówi tak.
<laughs> George, wstawaj, mam urodziny.
Daj mu spać! Kogo obchodzą świnka twoje urodziny? Ludzie i George chcą spać! Odczep się, idź se zjedz torta, zapchaj się nim, tak żebyś nie mogła już mówić nigdy więcej.
Zróbmy przyjęcie.
Mam! To nie było w planach. Awaria techniczna.
Tata pokaże magiczne sztuczki.
Ho, ho, ho. Tata już pokazywał dwa razy magiczne sztuczki mamie i dwa razy mu nie wyszły.
Chodź, George, obudźmy mamę i tatę.
Wszystkich najlepiej k***a, bo całe miasto, całą planetę. I wszyscy wiedzą, że Peppa ma urodziny.
Mama i tata świnka nadal śpią.
Wstawajcie, mam urodziny! Szybko!
Okej. Chyba nie chcę dzieci.
Która godzina?
Twoja ostatnia! Wstawaj, bo jak nie, to Peppa i jej urodziny zniszczą ci całe życie. Znaczy jakby Peppa już i tak ci zniszczyła życie, ale mogą ci zniszczyć bardziej.
Jest dopiero 5:00 rano.
Tak, przed nami calutki dzień.
Dobrze, zaczynajmy twoje urodziny.
Jest dopiero 5:00 rano.
Co? O 5 rano? Ja o 5 to się dopiero kładę spać. I na George'owi te zabawki! Czemu nawet zabawki nie mogą się wyspać?
Ha, hi, hi, ha, ha, ha.
<laughs> Błagam, zabijcie mnie.
Mama świnka, tata świnka i George dają Peppie prezenty urodzinowe.
Wszystkiego najlepszego, Peppo.
O! Co to jest? Co to jest?
Gówno, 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 gówno.
Prezent, kurwa. Otwórz, to się przekonasz.
Sukienka dla lalki. Mogę ją założyć misiowi?
Peppa, to nie dla lalki, to dla George'a było. Tu masz, tu jest twój prezent.
Dziękuję wszystkim.
Proszę bardzo.
Ale się postarali z tym prezentem. Ja mając 9 lat, jakbym dostał sukienkę na lalkę albo Hot Wheelsa, to ja jeszcze tego samego dnia sam bym się wydziedziczył z rodziny.
Nie wiedziałem, że miś jest dziewczynką.
Tatusiu, pewnie, że miś jest dziewczynką. Bardzo mi się podoba nowa sukienka. Dziękuję wszystkim. Nie ma za co, misiu.
Peppa, czy ty ostatnio spotykałaś się z pijanymi amorami?
Policję, policję. O, halo, halo, nie, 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 nie przeszkadzajcie tu sobie mną. Tutaj się nic nie dzieje. Zasady trzymamy się, policję.
Wiesz, co teraz będzie, Peppo?
Ruch. Tak. Ból, smutek i depresja do końca życia.
Słuchaj, Suzy, co powinnam zrobić, żeby nasze odcinki nie były aż tak bardzo głupie?
Nie wiem, zabij się.
Moi przyjaciele przyjdą na przyjęcie urodzinowe, a tata będzie czarodziejem. A tata będzie czarodziejem.
Ostatnio YouTube lubi demonetyzować moje filmy za treści seksualne. A ja tacie śwince nie ufam, więc może lepiej nie.
Czary mary, twoja stara to twój stary.
Nikt nie będzie wiedział, że czarodziejem jest twój tata. Przedstawisz mnie jako zadziwiającego sztukmistrza.
Zadziwiający sztukmistrz?
Mówiłem, że mu nie ma co ufać, popierdolony jakiś.
Tata ćwiczył magiczne sztuczki przez cały tydzień.
Idą goście!
Jest lekko po 5 rano. To normalne. Zaprasza gości na imprezę po 5 rano. Jakby kulturalnie można pić dopiero po 12.
Przyszli przyjaciele Peppy. Candy Kot, Suzy Owca, Danny Pies, Rebeka Królik i Pedro Kucyk.
Witajcie wszyscy! Wszystkiego najlepszego, Peppo!
Po kolei, po kolei, żeby nikt dwa razy w p***lu nie dostał.
Chodźcie, dzieci, przyjęcie się zaczęło.
Ja tylko chciałem przypomnieć, że jest 5 rano.
Tata Świnka da przedstawienie magii.
Jaki tata świnka? Ja tu widzę tylko i wyłącznie zadziwiającego sztukmistrza.
Czary mary.
Peppo, pamiętasz, co masz powiedzieć? Panie i panowie?
Panie i panowie, przyszedł jakiś ale nie zwracajcie na niego uwagi, to pewnie przybłęda przyszedł coś zjeść. Bezdomni.
Przedstawiam zadziwiającego sztukmistrza.
Dobrze, tato. Panie i panowie! A, magiczny tatuś! Magiczny tatuś!
Stary? Magiczny stary, bo pojawił się po tylu latach. Może jeszcze nawet mleko przyniósł.
Oto pierwsza sztuczka. Abracadabra!
Zajebista sztuczka, nie mogę się doczekać kolejnych. Może następnym razem wyciągnie z kapelusza chuj.
To Teddy!
Do drugiej sztuczki potrzebuję jednego ochotnika.
Zważając na mój poprzedni komentarz, zaczynam się bać.
<laughs> Zapraszam tu pannę, która pierwsza podniosła rękę.
Ona nawet ręki nie podniosła. W ogóle czemu ona podeszła jeszcze zanim tata świnka, znaczy zadziwiający sztukmistrz, dokończył zdanie? Czy to już jest ta sztuczka magiczna, że ona wiedziała, że to ona będzie, to te czary, hipnoza i te sprawy?
Powiedz widowni, jak masz na imię.
Suzy owca.
Dobrze, Suzy.
Koks! To są czary.
Tu są trzy piłki. Czerwona, niebieska i żółta.
Dobrze.
Musisz szybko wybrać jedną z nich, kiedy się odwrócę.
Dobrze.
Czy już wybrałaś? Czy już wybrałaś?
Miała wybrać szybko, więc raczej tak jakby nie wiem, w jakiej czasoprzestrzeni żyjecie i ile u was trwa szybko, ale u nas szybko to szybko, więc jeżeli ktoś mówi zrób coś szybko, to jest zaraz.
Tak.
Abracadabra! Wybrałaś żółtą!
Nie.
Abracadabra! Niebieską!
Nie.
Abracadabra! Czerwoną!
Tak. To czerwona.
Pff, ale bez sztuczka.
Niemądra ta magia, tato. Wymieniłeś wszystkie trzy kolory.
Cicho, Peppo, nie mów nikomu. <laughs> Chcecie jeszcze jedną sztuczkę?
Nie.
O tak!
Coraz lepsze te sztuczki. Teraz jebany prąd zabrał.
Zamknijcie oczy.
Nie, ja już wiem, co ty szykujesz i nie chcę tego pokazywać na wizji.
Powiedzcie magiczne słowa.
Jebać Disa.
Widzicie? Tego nie da się opanować, to jest wszędzie.
Puk, puk. To tam. Jebać Disa.
Otwórzcie oczy!
Hurra! Mój bananowy urodzinowy tort!
Hurra! Jedyny bananowy tort, który da się jeść, to kopiec kreta. Co ty mi przyniosłaś za gówno?
Zdmuchnij świeczki, Peppo.
No i tort cały opluty, dziękuję, smacznego.
Hurra! Wszystkiego najlepszego, Peppo! Dziękuję wszystkim. To są najlepsze urodziny w moim życiu.
Jeżeli to są najlepsze urodziny w twoim życiu, to współczuję ci życia. Współczuję też nam, widzowie. Wam, sobie, że musieliśmy to oglądać. Znaczy, w sumie to nie było tak źle, nawet momentami zabawnie. Nawet ja czasami coś śmiesznego powiedziałem. Chyba. Za dużo gadam, prawda, widzowie? Jest tak gorąco, serio się nie da gadać. Wiecie, jak ja się zmęczyłem, wieszając ten łuk, którego nawet kurwa nie widać w kadrze? Boże, przestanę, bo moje włosy to już proszą o litość.
Więc trzymajcie się, widzowie, widzimy się w piątek, w niedzielę, w środę, w piątek, w niedzielę, w środę, w piątek, w niedzielę, w środę. I pamiętajcie, nie bądźcie tacy jak Peppa. Dajcie ludziom spać, nawet jak macie urodziny, jakby nikogo to nie interesuje, okej? Trzymajcie się i po! Mana mana tu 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 mana mana tu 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 mana mana tu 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 tu. Mana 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 na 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 na. Mana mana tu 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 mana mana tu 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 mana mana tu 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 tu.